Cześć, tu Tomek. Dzisiaj temat będzie trochę techniczny, ale nie myślcie, że nudny. Będzie o gazie, o bąbelkach w piwie. Sporo osób nowych do nas zagląda w ostatnim czasie i dla nich zaskoczeniem jest to, że piwo lane w Cesarskiej jest inne niż piwo, do którego przywykli, tak? Na ogół piwo z dużych koncernów. Ci, którzy siedzą w tematyce piwa, bardzo cenią to, że w Cesarskiej piwo jest mniej nagazowane. Zaraz powiem dlaczego. Natomiast dla osób, które jakby przywykły do tego, że piwo ma dużo gazu, em, są zaskoczeni tym piwem i sądzą, że coś jest z nim, z nim nie w porządku, a tak wcale nie jest. To jest nasz celowy zabieg. Sporo sobie trudu zadaliśmy, żeby właśnie to piwo takie było i co najważniejsze, ponosimy spore koszty miesięczne, bo kupujemy znacznie droższy gaz. Ale do rzeczy. Żeby piwo nalało się do szklaneczki z beczki, potrzeba je czymś wycisnąć z tej beczki. Robi się to gazem. Ten gaz jest podłączony z butli oczywiście, pod dużym ciśnieniem przez taki reduktor. I przez ten reduktor, na tym reduktorze sobie ustawiamy ciśnienie, które jakby już naciska na powierzchnię tego piwa w beczce i nacisk ten powoduje, że jest wyciskane później do góry, do wężyka i trafia w efekcie na kran. I teraz tak, ten gaz standardowo to jest dwutlenek węgla. Efekt jest taki, że jeśli taka beczka jest przez kilka dni podpięta do takiej instalacji, to z jednej strony piwo ma już dwutlenek węgla w sobie, to wynika jakby z, z działalności drożdży, natomiast jeszcze do tego przez te kilka dni, jak jest podpięte pod ten dwutlenek węgla, ono się dodatkowo nasyca. Robi się, tak jak wiecie, jakbyście nabój do syfonu włożyli do wody gazowanej, znaczy, przepraszam, do zwykłej wody, po, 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 pomieszali to i za chwilę macie wodę gazowaną. Po prostu ten dwutlenek węgla błyskawicznie rozpuszcza się w tej wodzie lub w piwie i powoduje, że to piwo jest bardziej nagazowane. No i efekt jaki jest, że po prostu, no, że zamiast takiego piwa, którego możecie wypić nie łyk, możecie wypić szklankę, dwie szklanki, trzy szklanki. Macie piwo, które jest, które szczypie w język od tego dwutlenku węgla, które przez to nie czujecie smaku e, tego piwa wyraźnie. Potem e, wasz brzuch wygląda tak. To go chcecie? No właśnie nie o to chodzi. Chodzi o to, żeby, żeby tego dwutlenku węgla troszeczkę było, ale nie tyle, żeby po prostu rozdymał was, żeby, żeby bekało się tak po wypiciu szklanki piwa. Chodzi o to, żeby on, on delikatnie pieścił, ale nie przysłaniał ani tego smaku piwa, ani tego właśnie, no tego całego bukietu, tak? Bo w końcu w krafcie chodzi o smak, tak? To nie jest piwo koncernowe, które ma być tylko zimne i, i ma się pić jak wodę, po prostu to piwo ma mieć smak.
I o to właśnie chodzi. I dlatego, słuchajcie, zamiast dwutlenku węgla, nie od teraz od Cesarskiej dwa zero, tylko już od ponad roku, wszystkie piwa w Cesarskiej są lane na mieszance azotu i dwutlenku węgla w proporcjach siedemdziesiąt procent azotu, trzydzieści procent dwutlenku węgla. Handlowo ta mieszanka się nazywa Fresh Mix i na takiej mieszance lany jest Guinness. Dlatego słuchajcie, każde piwo na tym kranie lane jest u nas tak, jak się leje Guinnessa. Jeśli dynamiczniej sobie nalejecie każde z tych piw do swojego kufla, to też zobaczycie ten kaskadowy taki efekt, który obserwuje się w Guinnessie. Spróbujcie sami, zobaczcie, jak to wygląda. I miejcie tego świadomość, że robimy to celowo. Celowo kupujemy droższy gaz, ponieważ ten Fresh Mix jest dużo droższy niż dwutlenek węgla, ponieważ chcemy, żeby to piwo nie było mocno nasycone. Chcemy, żeby to piwo dzięki temu miało smak, żeby było wyraziste, żeby nie rozdymało. I powiem Wam, ludzie, którzy się znają na piwie, e, dużo lepiej oceniają piwa u nas. Nawet takie popularne jak na przykład Radegast, oceniają je dużo lepiej, ponieważ te same piwa lane na azocie w porównaniu do lania na dwutlenku węgla smakują lepiej. One są takie pełniejsze w smaku, bardziej kremowe, lepsze. Swoją drogą, że są też przez to mniej, jak widzicie tutaj w szklance, nie, nie buzuje mi, prawda? One są też takie bardziej spokojne, tak? Ale to jest, to tak ma być. O to właśnie chodzi, tak? Więc nie krytykujcie nas za to, co robimy dobrze. Docencie to. Tyle.